Dariusza Chmury?
Zna go pan?
No jak już mówiłem przez telefon, prowadziłem sprawę Chmury o jego domniemaną współpracę w latach osiemdziesiątych.
A dlaczego domniemaną?
No bo nic mu nie udowodniono.
A jest coś pewnego w tej sprawie?
To, że współpracownik o pseudonimie Dzięcioł wydał dużą część wrocławskiej opozycji, która pochodziła ze środowiska estradowego.
Proszę mówić dalej.
Najbardziej ucierpiał przez niego Marian Rein, znakomity tekściarz. Był bardzo torturowany i wiele lat przesiedział przez niego w więzieniu.
A dlaczego nie możemy przyjąć za pewnik, że Dariusz Chmura i Dzięcioł to jedna i ta sama osoba?
No właśnie, to nie takie proste.
No jak? No przecież są teczki.
Tym sprawa, że ich nie ma.
Przepraszam, to znaczy teczek nie ma.
No, wiele akt uległo zniszczeniu w czasie powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Dużo akt zaginęło. Zostały zniszczone, w tym akta Chmury.
A teczka Eugeniusza Kota jest w instytucie?
Nie.
Dostaliśmy informację z komisariatu z Warszawy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Kuba.
Dobry.
Wstań.
E, proszę pan sobie
Proszę.
Dziękuję.
spocznie.
Znalazłem tu rano te dokumenty na wycieraczce. Jest to teczka Eugeniusza Kota. Są tam daty, rozmowy z oficerami śledczymi i wiele innych rzeczy.
Donosił?
No, trzeba sprawdzić y, prawdziwość dokumentów, ale na pierwszy rzut oka wygląda, że tak.
Hmm. A pan y, wspomniał na wycieraczce, a pan widział, kto tę teczkę podrzucił?
Nie, nie widziałem.
Co, i nie było e, żadnej karteczki, informacji?
Nie, nie było żadnej kartki z informacją. Z grubsza przejrzałem, wziąłem teczkę i przyszedłem do was.
No świetnie pan zrobił, to może jest jaki ultra pomocny materiał.
No, Instytut zajmie się oczywiście tymi dokumentami, no ale najpierw wy musicie tutaj wszystko sprawdzić. No takie są priorytety.
Oczywiście, priorytety są. Zaczęliśmy...
Ach, to państwo. Nie spodziewałem się was tak szybko.
Bez pana by się nie udało. Proszę się tym zaopiekować.
Pięknie. Nie, nie, nie spodziewałem się. Tak zrobię, tak zrobię. Złapaliście już mordercę?
Tak, ale proszę nie pytać o szczegóły.
No nie zamierzałem, a teczkę oddam do Instytutu. Prawda wyjdzie na jaw. Obiecuję.
No, widzi pan, mamy wspólne hobby.
Ach, dziękuję bardzo. Naprawdę dziękuję.
My też dzięki jeszcze raz. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Mhm.